Voodoo, jesteśmy na brzegu, kierujemy się do celu. Czekajcie w punkcie ewakuacyjnym.
Cel zmierza w waszą stronę.
Proste. Wchodzimy i wychodzimy. Nikt się nigdy nie dowie, że tu byliśmy. Naszych tu nie ma. Załatw go. Nasza ciężarówka. Nie strzelaj do wartownika, bo z operacji nici. Podłóż tylko ładunek.
انتوا بدري، هذا منيح عشان المجندين بيمشوا بطيئة، بس هم عم بتوقعوكم. تقدموا على الرصيف والميناء وانتظروا التعليمات. بدأت المهمة. عامل جيد اخوي. نحن عنا قضية كبيرة أكثر مما تتخيلوا. حظ سعيد.
Preacher, wartownik ma broń. Zabij go. Dobra robota. Schowaj się.
Już, Preacher. Co jest? Naprzód już!
Mother Meldon, co tam się kurwa dzieje?
ماهر ماهر.
Chuj go wie, bo to czekaj!
Mother tu Voodoo, mów do mnie!
Voodoo, kieruj się do punktu ewakuacyjnego, zaraz tam będziemy! Naprzód, Preacher! Już, to jedyna droga! To prywatna maszyna! Ognia! Śmigłowiec! Chodź już! W dół po schodach! Celuj w kokpit!
Voodoo, gdzie jesteś?
Nie kiepsko, Preacher! Dobra robota! Nie oglądaj się!
Dobrze to znam. Składasz milion obietnic. Robisz Belli nadzieję, a jak zaczynamy planować, odbierasz w drugim pokoju telefon i znikasz.
To nie tak. Lena. Cholera. Czemu się rozłączyłaś?
Jadę autem. Był tunel.
Prowadzisz i rozmawiasz. Ona jest w wozie?
Nie prowadzę.
To kto prowadzi?
Ojciec, następne pytanie.
Przepraszam.
Tak, tak, jak zawsze.
Nie chcę wojny.
Ty dla niej żyjesz.
Mother to Dusty, co to za cyrk z tą waszą operacją?
Diabli wiedzą. Normalna pirotechnika. Ani się obejrzeliśmy, a z nieba zaczęły spadać kontenery i zaatakował nas śmigłowiec. I nie była to raczej straż portowa.
No racja, w eterze zrobił się szum od Manili po Afrykę Wschodnią. Wkurzyliście kogoś tym pokazem fajerwerków.
Wiadomo kogo?
Lista jest długa, brachu. <laughs> Może zrobicie przysługę chłopakom z OGA i pokręcicie się po porcie, żeby ją trochę skrócić.
To nie leży w naszej kompetencji, Dusty. Góra musiałaby coś takiego przyklepać.
Załatwione.
No jasne. Jakieś wieści od miejscowych źródeł?
Mieliśmy jednego gościa, kryptonim Argyros, Półwysep Arabski, głęboka konspiracja.
Mieliście, tak?
Ta, od wielu miesięcy się nie odzywa i to nas martwi. Może nie żyje, może zmienił stronę. Facet może być wszędzie.
أنا لا أعرف كيف وصلتم إلى هذا المكان، هذا ليس مهما. المهم هو أن الكفار على باب بيتنا، ولقد أخذوا منا لتكونوا جزءا من قضيتنا. يجب أن تثبتوا جدارتكم. سنرى، سنرى. الأخوة الذين ستقابلونهم هم أساتذتي، وسوف يقومون بتدريبكم في الأسلحة والتكتيكات، ويمكن اختيار بعضكم لتدريب متقدم لنقل الجهاد إلى بلاد الكفار. الآن هو الوقت المناسب لإظهار جودتكم. تحرك إلى الداخل.
اسحب تحت الأسلاك الشائكة. لديك مجموعة متنوعة من الأسلحة لاستخدامها ضد الكفار. من أخيك لتموينك بالذخيرة. لقد نجحت في هذا الاختبار. انتقل إلى الباب لاختبار آخر. اختبئ وراء الستار واستعد لإطلاق النار على الأهداف. أطلق النار على كل الأهداف التي تراها. أطلق النار على الأهداف من الخلف. أطلق النار على كل الأهداف التي تراها. أطلق النار على الأهداف من الخلف. أطلق النار على الأهداف من الخلف. لدينا تجربة أخرى لك. ادخل إلى الغرفة المجاورة للبدء. وسيتم توقيت الاختبار النهائي. استكمله في أسرع وقت ممكن. تأكد من إطلاق النار على كل الأهداف في هذه الدورة. أسرع! بسرعة! أطلق على الأهداف!
تحرك! يجب أن تحطم الباب مع أخيك. إنك وسط، ولكننا بحاجة لك لقضيتنا. إذا اخترت اليسار سوف تعود إلى التدريب، إذا اخترت اليمين سوف تبدأ المعركة.
Niedobrze. Jakich użyliście ładunków?
Kumulacyjnych. Dość, żeby zniszczyć wóz i nie wywoływać podejrzeń. Ten drugi to nie nasza robota.
Fakt, widać. Inny wzorzec wybuchu, no i źródło znajdowało się wewnątrz. To potwierdza naszą teorię o transporcie materiałów.
Ta. A ich źródło?
A, firma Wydmuszka z Dubaju. Dużo przewozów między Dubajem, Karachi i Filipinami. Tamta komórka bardzo nam pomogła. Okej, muszę spytać. Jak się trzymasz?
Dam radę. Jak zaczyna się polityka, zaraz chcą, żebyśmy zamiast strzelać tańczyli. A ja nie tańczę.
Jasne. Czyli Mako to teraz działka voodoo.
Pewnie mu ta sytuacja nie pasuje, ale jest gotowy.
Miejmy nadzieję, niedługo wkraczają do akcji.
Tak? Powiesz coś więcej?
Nie teraz, ale pozostajmy w kontakcie.
Ej, Sam! Jeśli zginę, daj to mojej byłej żonie. To wszystko, co dostanie.
Możemy zaczynać.
Resztę sama już sobie wzięła.
Jedna minuta.
Jedna minuta.
Jedna minuta. Sztam, zwalniasz łodzie.
Wudu, to Dingo.
Mów, Dingo.
Zielone światło, brachu. Wkraczają do akcji.
Gladiatorzy na podejściu, schodzimy nisko. Strzelają do nas, odwrót, odwrót! Z2 tu Gladiator 1-1. Wycofujemy się i będziemy atakować wyznaczone cele w bezpiecznej odległości. Mako 1, przez 5 minut musicie radzić sobie sami.
Przyjąłem, Gladiator 1-1. Dingo, zostaliśmy bez wsparcia.
Przyjąłem. Niech Grizzly zajmie się frajerami, którym życie niemiłe.
Przyjąłem, Dingo. A my się zajmiemy ich magazynem. Jest w samym centrum pirackiego miasteczka. Uważać na te budynki.
Okej. Sam posłaniaj. Idę. Naprzód sam. Alfa jest za... Wstawaj sam! Trzymaj sektor Daytona! 11! Snajper! 12, wysoko w górach! Dostał! Trafienie! Kolejny cel! Dingo, tu Voodoo! Przez chwilę poszła się jebać! Jest kontakt! Proszę wsparcie lotniczym!
Wudu, z lotnictwa niki. Oznaczcie cel laserem, niech zajmie się nim artyleria.
Przyjąłem, Dingo.
Sam, musimy mieć tego snajpera na linii strzału. Wezwiemy artylerię, niech go ostrzela.
Przyjąłem, osłaniam!
To nie koniec! 12!
Na ziemię! Nie mam linii strzału!
Musimy dostać się do tego budynku! Na górę jazda! Do drzwi! Możemy?
Voodoo, tam! Przygwoździli nas! Możesz zająć się tym snajperem?
Jeszcze chwila! Masz czysty strzał! Rozwal budynek! Zamień go w kupę gruzu!
Mako, oznaczcie cel, czekamy.
Dobra! Teraz ognia!
Ognia. 3 sekundy do uderzenia.
Dycha! Czysto! Tana naprzód. Wchodzimy do środka.
Tędy!
Mako, tutaj!
1-6 tu 1-4, jesteśmy w punkcie Alfa, czekamy. Jak tam status, odbiór?
5 minut do celu, 1-4. Odbiór.
Przyjąłem, utrzymujemy pozycję.
Jakiś ruch w środku?
Nie, wszystkich załatwiliśmy. Ej, tutaj, tędy.